Partnerem programu jest producent opon marki Sailun.
Witajcie na misji z Singapuru. Pora omówić kwalifikacje, które były fenomenalne, ale zanim przejdziemy do meritum, zanim opowiemy o tej niespodziance Ferrari, o tym, jak Robertowi nakazano anulować okrążenie, kiedy było widać na obrazku, że przejechał przed zakończeniem sesji linię mety. Porozmawiamy trochę o tym, co Robert mówił podczas spotkania z mediami na temat swojej przyszłości i nie tylko dlatego, że dziś moim zdaniem padło dużo bardzo ciekawych wypowiedzi, wypowiedzi wiele znaczących i zaraz to po prostu sobie przeanalizujemy w pierwszej kolejności, a potem przejdziemy do kwalifikacji. Jeszcze dodam, tutaj po prawej jest tor, ale no, ten parkan wyznacza jego granice, więc siedzę sobie tutaj w takim pubie, powiedzmy, żeby trochę sobie, tak, zrelaksować się, zrelaksować się. Jestem w pracy ciągle, to ostatnie dzisiejsze zadanie. Natomiast, żeby trochę, powiedzmy, odetchnąć się, czegoś napić. I od razu mówię, bo ktoś tam no, grzecznie prosi mnie, żebym nie spożywał alkoholu przed, bo młodzież ogląda, no powiem tak, w takim razie to jest bezalkoholowe, a jestem po kolejnym dniu pracy, kiedy kończę tak między, między drugą a czwartą nad ranem, więc, więc po prostu <laughs> wydaje mi się, że mam, <laughs> mam, mam, jako osoba dorosła mam prawo w tym momencie, kiedy dla Was nagrywam, jednak czymś tam gardło zwilżyć. Poza tym jesteśmy tak naprawdę w sercu Singapuru, wspaniałego miasta i, i zapraszam, tak? <laughs> Gadamy. Po pierwsze, co Robert powiedział na temat przyszłości? Padło pytanie na spotkaniu, czy to prawda, że twój management rozmawia na temat startów w D T M w przyszłym roku? Robert na to, nie mam managementu. I uśmiech. Czy odnosisz się do Dietera? Chodzi oczywiście o Dietera Gasa, tak, czyli szefa Audi motorsportowego. Z Dieterem ostatnio rozmawiałem prawdopodobnie trzy cztery lata temu, ale to prawda, że D T M może być celem. To jednak dopiero zobaczymy. Inne wyrywki wypowiedzi. Generalnie cały wywiad jest na moim koncie facebookowym. Jest to naprawdę mega ciekawy wywiad, więc zapraszam. Link na moje konto facebookowe jest oczywiście jak zwykle w opisie filmiku. W ostatnich latach miałem kilka ofert, aby tam pójść do D T M-u, szczególnie cztery pięć lat temu, ale miałem inne plany. Nie będę jednak się nad tym za dużo zastanawiał w tym momencie. To jest jeden z, jeden z możliwych kierunków. Nie jest właściwym twierdzić, że będę się tam ścigał, ale można powiedzieć, że nie bezpośrednio miałem kontakt z zespołami D T M, z zespołami D T M. Eee, jakimi innymi seriami się interesujesz? Potencjalnie jest ich kilka więcej. Nie ma za dużo mistrzostw, w których mogę skończyć. Jeśli mówię, że kilka więcej, to łatwo zgadywać, które mogą to być. Nie jest aż tak łatwo zgadywać, natomiast przypuszczam, że, że no, z całą pewnością znajduje się tam kategoria, która ma trzy literki, zaczyna się na W a kończy na C. To jeszcze nie wszystko wyjaśnia, prawda? <laughs> Bo, bo można myśleć dwie, W E C albo W R C. Wydaje mi się, że jeżeli już to w pierwszej kolejności na tej, na tej liście jednak W E C, a nie W R C.
Co nie wyklucza oczywiście obecności Roberta w rajdach, jeśli nie będzie startował Formuły jeden, natomiast jako taka kategoria docelowa Robert chce się ścigać, tak? On chce walczyć w wyścigach konkretnie. Chce wykorzystać te ostatnie lata, kiedy jeszcze jest się w takiej formie i, no wiecie, taki e, złoty wiek moim zdaniem dla kierowcy, kiedy jeszcze nie jest za stary, chociaż się do tej starości, dajmy na to starości, zbliża, ale ma jeszcze ogromne doświadczenie, no i oczywiście dużo prędkości, którą Robert ma, no to jeszcze warto się pobujać w tym sporcie, w którym ta prędkość jest jakby najbardziej wyciskana, tak? Tam, gdzie się walczy o, tysie-, o tysięczne i na torze, a nie na odcinkach specjalnych. Są oczywiście jakieś jeszcze przypuszczenia, że to może być Formuła E. Niewykluczone, ale Robert przyjechał kilka okrążeń w tym samochodzie i z tego co pamiętam nie był jakiś szczególnie podekscytowany, a jeśli chodzi o opinię kierowców generalnie Formuły jeden na temat Formuły E, takie powiedzmy mówione mniej przed kamerami Sky'a, a bardziej takie powiedzmy przy włączonym dyktafonie, to no, oni generalnie uznają, że jest to dobra kategoria po Formule jeden, żeby zarobić dobre pieniądze i być w jakiejś, tam, tam gdzie są koncerny, producenci samochodów i, i gdzie jest dużo marketingu, tak, du-, duże imprezy, ale jeśli chodzi o samo ściganie, tak, i, i prospekty tego, że się tam rozpędzasz do tych dwustu dwudziestu czy czterdziestu i koniec, to nie jest szczególnie ekscytujące dla nich. Jak ktoś chce się naprawdę ścigać, tak jak Robert, to raczej nie myśli o Formule E. Kolejny kierunek, bardzo ciekawe. Jak bardzo zależy Ci na roli kierowcy symulatora w F jeden? Robert długo się zastanawia. Powiedziałbym, że szanse są małe. Szczerze mówiąc, po tym jak ciężko pracowałem, aby wrócić do ścigania na wysokim poziomie, nie widzę siebie zamkniętego w ciemnym pokoju na sto dni w roku, jeżdżącego w kółko. O ile symulator nie będzie obok mojego domu. Ale nie ma żadnego, śmieje się Robert. Możecie mnie częściej widywać w iRacingu, grającego w domu. Znowu śmieje się Robert. Nie wykluczam tego, ale szansa, że zajmę się tylko tym, jest bardzo niska. Czyli Robert dopuszcza, że może się znaleźć w symulatorze. Jestem przekonany, wiem to, że no, kierowca taki jak on jest rozrywany przez ekipy od samego, od samej góry. Naprawdę to jest skarb ktoś taki w symulatorze z jego doświadczeniem i, i z jego opinią jako no, człowieka, który pracuje nad ustawieniami, plus jeszcze no, jeździł w Mercedesie w symulatorze i, i, i trochę yy, i Mercedesowi to w żadnym stopniu nie szkodziło, <laughs> jeśli chodzi o wyniki. Natomiast to Robert chce się ścigać, jeszcze raz, chce się ścigać. Więc pytanie, a w połączeniu ze ściganiem się, to akurat Ed Straw zdaje się e, przepytuje w tej, w tej kwestii. Tak, to było, oba pytania są od Eda. Tak, w połączeniu ze ściganiem się, ale przede wszystkim szukam miejsca w wyścigach. To mój priorytet, a jeśli połączę to z czymś, to powiem tak, to powiem tak, ale sam symulator już wystarczająco dużo robiłem tego w życiu. Nie chcę się, chcę, chcę się ścigać i włożyłem w to wiele energii, a w tym roku nie widać tak naprawdę. I to jest tak, taki moment, kiedy Robert przerywa, zaczyna zdania od nowa, bo no, po prostu pewnych rzeczy nie wypada powiedzieć wprost. Więc tutaj naokoło takimi czy innymi stwierdzeniami, żeby nikogo za bardzo nie urazić, ale jednak za bardzo tam nie, nie ściemniać, powiedzieć, co czuje i co sądzi. Więc Nie widać tego tak naprawdę. Czy raczej powiedziałbym, że wyniki i wszystkie inne rzeczy, wszystkie inne rzeczy, nie wynagradzają mi tego. Myślę, że mój wysiłek był znacznie większy, żeby tu wejść, tak, żeby tu wrócić, żeby wejść znowu na ten poziom, wejść do Formuły jeden. Był znacznie większy niż to, co jesteśmy w stanie osiągać w tym roku. Jestem raczej pewny, że gdybym znalazł się we właściwym miejscu i we właściwym samochodzie, to wciąż mogę się spisać jak należy. To jest to tłumaczenie umowne, bo on mówi po angielsku I still can deliver. Eee, wciąż mogę dostarczyć, tak? Czyli po prostu no, na polski nie ma, nie znam jakiegoś idealnego przetłumaczenia na polskie. Po prostu chodzi o to, że mogę spełnić oczekiwania, tak? Że mogę po prostu e, robić to jak należy. I też sposób, w jaki to mówił, to nie było takie, wiecie, ani nerwowe, ani takie, wiecie, to nie było zaklinanie przy rzeczywistości. Siedzi Robert, wyluzowany, spokojny, patrzy człowiekowi w oczy. Nie na zasadzie takiego, wiecie, zbazonego dzieciaka, tylko faceta, który wie, co mówi, dorosłego mężczyznę po wielu ciężkich przejściach, który no, nie jest znany ze ściemniania i który zna swoją wartość, zawsze ją znał i mówi, ja wiem, że mogę wciąż się spisać, tylko trzeba mieć odpowiedni samochód i odpowiednie miejsce. Dalej może już rozwinięcie to sobie sami, myślę, że no, nie trzeba tutaj fizyka jądrowego, żeby, żeby skumać, o co może chodzić. Kolejna sytuacja, kolejna kwestia. Kiedy poznamy przyszłość Roberta? Tak, to jest oczywiście nie do trafienia datami, ale wszystko powinno być jasne przed końcem sezonu F jeden, może nawet wcześniej. To są fajne, obiecujące słowa. Oczywiście podjąłem decyzję, że przemyślę to, czyli przyszłość, w sierpniu. Pierwszym tematem było to, czy jest szansa kontynuowania współpracy z Williamsem, czy chcę tu zostać, czy nie. Jak wiecie, decyzja zapadła nie tak dawno temu i ją poznaliście. Sądzę, że z moimi planami na przyszłość, na przyszły rok będzie bardzo podobnie. Zwróćcie uwagę, że w tym roku Robert ma naprawdę dobry timing, bo decyzje zapadające w jego, w sprawie jego przyszłości, no, po, w dużej części z, z powodu okoliczności generalnie, tego, w, w jakich się znajdował, ale też nieraz z powodu no, tego, że Robert potrzebował czasu, to zapadało później. A tutaj nagle mamy, Robert mówi, że w sierpniu sprawę prze, przemyśli, e, przyjeżdżamy do Singapuru e, we wrześniu, tak, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i kilka dni temu Robert ogłasza, że e, odejdzie z Williamsa, tak, czyli generalnie on target i jest to jakaś tam zmiana, jest to, jest to raczej wcześniej w karierze Roberta, więc jest nadzieja, że i faktycznie tę decyzję poznamy wcześniej. Co mówi dalej Robert? Jeśli chodzi o rozmowy i podejmowanie decyzji, wszystko jest na czas. I duża część, jeśli chodzi o proces decyzyjny, jest już dokonana. Teraz to kwestia złożenia wszystkiego w jedną całość i pójścia dalej. Kolejny rozdział z tej rozmowy, technikalia. Jak to działa? Znaczy my już wiemy, jak to działa, bo już widzieliśmy te zdjęcia łata-, łatanego samochodu, już widzieliśmy dużo różnych zdarzeń, znaczy widzieliśmy. Są osoby, które jakby nie, nie rozumieją tego, nie potrafią tego odnotować. Mówię o fachach oczywiście naszych. Natomiast no, jest tutaj cała lista rzeczy, które były, nie trzeba tutaj siedzieć pod garażem i podglądać albo gadać z tymi zowymi, żeby mówili wam tutaj po cichu i nieformalnie co się działo, żeby wiedzieć to jakieś podstawowe rzeczy, takie podstawowe fuck-upy, za przeproszeniem. Eee...
Ale tutaj kilka innych detali. Ja spytam Roberta, jakiego, jakiego silnika tu używasz? Czy dostaniesz nowy silnik? <laughs> Teraz używam silnika, z którym jeździłem na Monzie i Spa oraz w wielu innych wyścigach. Ale na tym torze oczywiście moc ma mniejsze znaczenie. To nie Monza i nie Spa. Zobaczymy, jak ma mniejsze znaczenie, ale ma znaczenie, tak? Strata silnika musi być, bo jest to silnik no, mocno zajechany i ma niższą moc, to, to jest normalne. Zobaczymy, jaka będzie strategia, jeśli chodzi o układy napędowe w kolejnych wyścigach, bo oczekiwałbym, że prędzej czy później musimy, musimy użyć kolejnego silnika. Oczekiwałbym. To takie, wiecie, nie ma w tym takiej pewności, że przecież oczywiście założymy nowy silnik, tak? Bo sądzę, że ścigając się, znaczy będąc w tym miejscu, w którym Robert jest, można dopuścić szaloną myśl, że może ktoś wpadnie na, na pomysł, żeby spróbować skończyć cały sezon na dwóch silnikach, prawda, zamiast na trzech. Bo myślę, że tamte ostatecznie nie były aż tak bardzo zajechane. Niedużo w nich zostało przebiegu, jeżeli po tylu już wyścigach Robert jedzie kolejny wyścig na tym samym silniku, to znaczy, że nie były jakoś szczególnie, wiecie, tak mega obciążone. Także, że jeszcze trochę w nich przebiegu prawdopodobnie jest. A jak pęknie, to cóż, pęknie, nie? W końcu to Robert. No sorry, no ale, ale tak to działa tutaj. Nie sądzę, że uda nam się dokończyć sezon na tych dwóch, które już mają spory przebieg. I pytanie o kierownicę. Tak pytanie inny dziennikarz zadał, brytyjski. Więc Robert mówi, pyta, czym się różni. Dwa przyciski są po lewej stronie zamiast po prawej i jest dodatkowa łopatka po lewej stronie i tyle. Czy to sprawia, że dużą różnicę, gdy prowadzisz? Pomaga. Miałem rozpocząć sezon z tą kierownicą, ale pojawiła się trochę później. Trochę później, tak? To jest drugi wyścig, w którym, w którym Robert ma tę kierownicę, czyli miała być na początku na cały, tak, sezon, a pojawiła się grubo po połowie. I tak to działa, moi mili. Naprawdę, wszystko, wszystko <laughs> na waszych oczach, nie? Okej, przejdziemy do kwalifikacji. Bardzo mała różnica między Robertem a George'em, trzy dziesiąte sekundy. Bardzo mała, biorąc pod uwagę standardy. Mi się wydaje, że znowu tutaj no, różnicę zrobił Robert, bo jestem ciągle przekonany, że te samochody nie mają takiej samej prędkości, chociażby z samego silnika, tak? To, to jest oczywiste, że już w samym silniku pewnie ta zdycha półtorej minimum siedzi. Ale nie tylko, moim zdaniem. I teraz kwestia tego. Hmm, czy Robert przejechał linię na czas, czy nie? Znaczy, obraz mówi sam za siebie, tak? Przejechał linię, zapaliła się czy czerwone światła, to można to przewijać w tej i we w te cały czas i zawsze wiedzie na to samo. Natomiast dostaję od inżyniera wiadomość, że Robert, kończymy. I teraz skąd ten, tak, skąd to zagubienie? Ponoć czujniki sędziowskie pokazały, że zabrakło dwóch dziesiątych sekundy. Różnica wynika z tego, że zespoły niekoniecznie używają tego samego systemu, który jest oficjalny. Czyli e, możliwe jest, że na przykład, e, znaczy jestem przekonany, że, że tak to wynikało, że z danych zespołu wynikało, że Robert spóźnił się na flagę, <laughs> natomiast, na, znaczy na okrążenie, natomiast no, oficjalny live timing tego nie pokazał. E, raz, a dwa na kamerze było też, ta kamera też pokazała, że Robert się wy, wyrobił idealnie, nie wiem, ułamek sekundy przed, przed tą flagą. No i teraz Nawet gdyby ktoś wyskoczył i powiedział, że, e, że czujniki sędziowskie pokazały, że Robert się spóźnił, ja bardzo wątpię, żeby do tego doszło, bo, bo to było, była jakby kompromitacja F I A z tego względu, że no, do cholery jasnej są nagrania z kamery pokładowej, tak? Już mamy dwudziesty pierwszy wiek i możemy być na pokładzie każdego samochodu. Na szczęście lub nieszczęście takich ekip czy F I A czasami także. No i to cholera jasnej, jak widać, że kierowca przejeżdża, że on sam widzi, że przejeżdża wcześniej. A Robert też powiedział, że tak, że, że jego zdaniem przejechał wcześniej. No to jaki? No to nie można mu <laughs> zabronić skończyć okrążenia taki dobre z tego czasu, bo do cholery jasnej cały świat widział w telewizorze, że przejechał i tyle. I, i sygnał tak pokazał też temu kierowcy, że przejechał, więc tutaj absolutnie, absolutnie trzeba było to okrążenie kończyć. Natomiast no, przyjmijmy, tak, bo, bo taka jest prawda, że, że Williams ze swoich danych miał, miał, miał inne informacje. Co mówi Robert? Kwalifikacje były dość krótkie, nie za dużo jazdy, bo przejechałem tylko jedno kółko premierowe. A, i problem się nie wziął z tego, problem się zaczął wcześniej. Niestety mieliśmy problem w garażu i wyjechałem na drugą próbę na nowych oponach później niż planowaliśmy. Powiedzmy, że było ciasno. W mojej opinii linię start mety przejechałem jeszcze na zielonym świetle, ale powiedziano mi, abym odpuścił, ponieważ złapałem flagę w szachownicę. Skończyłem wcześniej niż oczekiwałem. Jaki to był problem w garażu? Coś związanego z tankowaniem, co kosztowało nas opóźnienie. Problemem z dolaniem paliwa? Nie. Inny problem. Jeśli się zastanawiacie, jaki to jest problem, proponuję się odnieść do kilku minut wcześniej, kiedy, kiedy, kiedy opowiadam o tym, jakie się różne rzeczy dzieją tak w zespole. Jak sprawował się dziś samochód? Py- pytam ja. Warunki się zmieniły, więc w kwalifikacjach samochód sprawował się znacznie lepiej niż na, na trzecim treningu. Byłem tym zaskoczony na moim pierwszym okrążeniu, więc w kilku miejscach pojechałem trochę za wolno, ale ogólnie było tak, jak się spodziewałem. No to jest ten moment, kiedy, to nie pierwszy raz w tym roku, kiedy Robert no, jest zaskoczony tym, że auto jedzie aż tak szybko, kiedy można było pojechać szybciej. No takim torze no, jest to ciężka sprawa. Przy, przypuszczenie, gdyby auto było bardziej przewidywalne, tak, jakieś lepsze w prowadzeniu, gdyby nie miał takich doświadczeń cały czas z autem, które jest bardzo ciężkie i, i nieprzewidywalne i nie wiadomo, co się z nim stanie, no to w tym momencie nie byłby to aż tak wielki problem. Natomiast no, tak lepiej jednak dmuchać na zimne yy, niż rozwalić samochód. Po prostu. No to jest jednak priorytet, żeby dojeżdżać do mety. I jeszcze bardzo ciekawe, yy, tu jest spora szansa, że w tempie wyścigowym będziemy lepsi niż jeden z zespołów. Obstawiam Haasa. Natomiast no Robert też mówił, że tak, że zużycie tylnych opon to, to będzie problem. Co mówi George? Powiedział, że zabrakowało, że wyliczyli przed kwalifikacjami, że zabraknie im czterech dych do tego, żeby, żeby awansować do Q dwa, więc musieli wykorzystać wszelkie szanse, zrobić wszystko na optimum, w związku z czym wyjechali z boksu najpóźniej jak się dało. Problem w tym, że dziesięciu innych kierowców zrobiło to samo. George mówi, że jego okrążenie wyjazdowe było dwadzieścia pięć sekund wolniejsze niż jakiekolwiek inne okrążenie przejechane w ten weekend, w związku z czym z ostatniego zakrętu wyszedł slajdem i potem się ślizgał, prawie wypadł, mówi, a potem się ślizgał po prostu we wszystkich, w pierwszych zakrętach, więc już tam stracił czas. Mówi, że Ricardo i Kwiat miał ten sam problem.
No mówi, że postawili wszystko na jedną kartę, ale po prostu trzeba było spróbować, tak? To była ta walka, że może udało się wywalczyć Q, Q dwa, natomiast no i mówi tak, że żałuję, że nie dostałem szansy przejechania na pełnym gazie po tym torze. Dla mnie kwalifikacje to najlepszy moment weekendu. Kocham to uczucie, gdy przejeździesz dobre okrążenie. Wierzę, że mogłem się zakwalifikować o jedną pozycję wyżej. Przynajmniej próbowaliśmy o jedną pozycję wyżej, gdyby nie ryzykowali tego, że wejdą do Q dwa, wiedząc, że mają cztery dychy deficytu, żeby przejść tę granicę. Natomiast w Q jeden oczywiście Mercedes, co, co ciekawe, Mercedesy wychodzą na czoło, tylko że jadą trochę później niż na przykład kierowcy Ferrari. I przychodzi Q dwa i niespodzianka, na czoło wraca Charles Leclerc. Czy jest to zaskoczenie? I taki nie odpowiem tak chitrze, chociaż nie lubię tej odpowiedzi. I tak, bo wszyscy się spodziewali, że, że jednak Ferrari to nie będzie mocno. Nawet Ferrari było zaskoczone, co zresztą mówił i Leclerc. Natomiast no zdaje się, że w magazynie, tak naszym z, z, z Aldoną, no, wysnułem tę hipotezę, że jednak Singapur to jest tor inny niż wszystkie, że akurat gdzie, gdzie, ale tutaj, tutaj mogą być niespodzianki i Ferrari może nawet mając samochód gorszy w, w zakrętach, gorszy aerodynamicznie, że akurat na tym torze może, może jednak być wysoko. Trzecia kwalifikacja, fenomenalna walka. Najpierw super przejazd e, Sebastiana Vettela. Już myślałem, że kurde, wrócił, nie? Że po prostu, bo Seb to jest jego tor, tak? On to sobie zawsze świetnie radził. Może czasami poza startem, ale to tak wszyscy pamiętamy, plus akurat w tamtym starcie uważam, że Kimi Räikkönen też odegra jakąś tam swoją rolę. E, natomiast no, generalnie to jest jego tor i, i ten przewaga po pierwszych przejazdach była naprawdę bardzo duża, z tym, że Leclerc miał problemy. W drugim przejeździe nie pokleiło Sebowi, e, natomiast Leclerc wskakuje na pierwsze miejsce i no, fenomenalne trzecie z rzędu pole position, piąte w tym sezonie. I na koniec jeszcze Lewis wyprzedził Seba, rozdzielając dwa Ferrari. Czwarty był Max Verstappen. Co mówi Charles? To było szalone okrążenie. Pierwsze e, sobie utrudniłem. Zacząłem je za blisko Lewisa i to kosztowało mnie drugi sektor. Miałem więc sporą presję, aby spisać się na ostatnim przejeździe. Dałem z siebie wszystko. Popełniłem niemało błędów i kilka razy straciłem kontrolę nad samochodem. Mogłem skończyć na ścianie przynajmniej dwa lub trzy razy. Co za okrążenie, co za przejazd w ogóle, co za fenomenalne, tak? Kwintesencja Formuły jeden, całe jej piękno. I co za kierowca, nie? To niesamowite uczucie. Bolid był wspaniały. Piątek był dla mnie bardzo ciężki, no bo miał awarię skrzyni biegów, nie przejechał okrążeń, nie miał pewności, auto się źle prowadziło. Także. Ee... Piątek był dla mnie bardzo ciężki, więc zdobyć pole position to niesamowite uczucie. Jak zaskakujące było tempo waszego bolidu. Bardzo zaskakujące. Wiedzieliśmy wczoraj, że stać nas na więcej, ale nie oczekiwaliśmy, że będziemy walczyć czy to z Mercedesem, czy z Red Bullem. To spore zaskoczenie dla całego teamu. Ale to tylko pokazuje, jak dobrą pracę wykonali nasi ludzie w fabryce i na torze. A gdzie stracił kontrolę? Przede wszystkim największe sytuacje to było na wyjściu z pierwszego zakrętu, a potem był to zakręt numer jedenaście. To byłyby te dwie bardzo poważne sytuacje. Byłem zaskoczony, że nie straciłem za wiele czasu, choć tak bardzo traciłem kontrolę. Czyli zwróćcie uwagę, to też jest ciekawe, że jechał takim tempem, że mimo tego na takim ryzyku, że mimo tego, że popełnił błędy, które są kosztowne czasowo, to jednak wyjeździł pole position, co oznacza, że w tym samochodzie było jeszcze więcej. I to, to, to zwróciłem na to uwagę, że musimy się wziąć w garść, my jako Mercedes, skoro Leclerc, przejeżdżając takie no, niezbyt udane okrążenia, cały czas jest z przodu. Fenomenalne. Co mówi Lewis Hamilton? Jak ty jesteś, jak ty jesteś zaskoczony tempem Ferrari? Bo to było zaraz po tym pytaniu do Leclerca, jak jest on zaskoczony. Przyjechaliśmy tu spodziewając się walki z Red Bullami, wiedząc, że Ferrari nie było zbyt mocne w innych miejscach, gdzie ważny jest docisk. Jak na przykład w Budapeszcie. Yy, nagle przywieźli udoskonalenia, które dzia- zdają się działać. Pewnie tak, ale mi się wydaje, że to jest też specyfika tego toru i tego weekendu. Zobaczymy, bo jeszcze mamy kilka wyścigów różnych, tak? Nie oczekiwaliśmy, że będą tak mocni, ale wykonali wspaniałą robotę i cieszę się, że udało nam się ich rozdzielić. Dziś definitywnie brakowało nam tempa, bo Lewis mówił, że wczoraj auto jechało lepiej, tak, że wczoraj było lepiej, po prostu no, lepiej się jechało. Nie był to wspaniały dzień, piątek był o wiele lepszy. Czuję, że dziś straciliśmy trochę prędkości albo inni bardziej się poprawili. Ostatni przejazd był fajny, czysty, ale straciłem do nich dwie dziesiąte sekundy w pierwszym sektorze i tam właśnie straciliśmy pole position. Co mówi Seb? Początek Q trzy był bardzo dobry, ale w ostatnim przejeździe straciłem odrobinę czasu już w pierwszym sektorze. I potem wiecie, efekt domina. Starałem się na, nadrobić ten czas, ryzykując bardziej i nie opłaciło się. Nie złożyłem ostatniej próby, ale myślę, że to dla nas dobry wynik. Na torze, na którym tego nie oczekiwaliśmy. Samochód był dziś bardzo dobry. Co jutro? Nasze tempo wyścigowe było wczoraj gorsze, ale udało nam się dostroić bolid, więc miejmy nadzieję, że to się sprawdzi także jutro. Czyli wiecie, to co w kwalifikacjach, to że jutro też zadziała. No i teraz wyzwania wyścigu. Czy jest to najbrutalniejsze wyzwanie sezonu? Seb, bardzo ciekawie. Tak sądzę, ale fizycznie, tak sądzę, no inaczej, tak, ale sądzę, że fizycznie jest ciężko, bo jest bardzo gorąco i trudno znaleźć dobre miejsce do odpoczynku. Jeśli chodzi o wyboje, dziesięć lat temu było znacznie gorzej. Wyścig to jednak kompletnie inna historia, bo musisz oszczędzać opony. Tada, ponoć na jeden mają wszyscy jechać i oszczędzać, tak tutaj się opony tak bardzo nie zużywają, ale jednak się zużywają. Znacznie fajniej byłoby, gdybyśmy przez cały wyścig mieli możliwość naciskania prawie tak mocno jak w kwalifikacjach. To byłby największy test. Jutro będzie łatwiej, ale to wciąż jest długi wyścig.
Taką mamy Formułę jeden, oszczędzanie opon i tyle. Nie będzie już tak trudno. Leclerc fizycznie jest wymagający, ale sądzę, że także mentalnie. To duże wyzwanie, ponieważ nie możesz tracić koncentracji i za pierwszy popełniony błąd musisz zapłacić. Naprawdę lubię tu jeździć. Dzisiaj się to nie sprawdziło, nie? Bo popełnił dwa duże i mimo tego zdobył pole position. Z ostatnich rzeczy już ogłoszenia parafialne na sam koniec, bo przekroczyliśmy czas. Perez dostanie pięć pozycji wstecz, bo ma wymianę skrzyni biegów, bo przydzwonił w treningu w ścianę. No i to się przeniosło, jakby wiecie, dalej przez układ napędowy, przez półoś. I Ricciardo może dostać dyskwalifikację z kwalifikacji, dlatego że wykryto, że przekroczył limit z stu dwudziestu kilowatów produkcji energii z M G U K, tak, czyli z Kersa po prostu, czyli, czyli z urządzenia, które odzyskuje i oddaje energię kinetyczną. Dobra, zawijam się na dziś, jutro jeszcze pogadam oczywiście po wyścigu, a póki co dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.